Masz przyjaciół wyjątkowych. Godziny mijają, a ty piszesz. Nawet w nocy, gdy słyszysz dźwięk wiadomości błagającej o pomoc, jak głupi uśmiechasz się do telefonu i pomagasz. Całe dnie spędzone na rozmowach przez telefon, myślisz, że wszystko jest okej, ale dostajesz wiadomość. Nie jest ona od osoby, od której dostajesz je zawsze. Twoje myśli się ziściły. Twój przyjaciel był fałszywy.
Jakby to powiedzieć, zawsze w życiu znajdzie się taka osoba, która e, obiecując nam, że będzie na zawsze, że będzie nas zawsze wspierała, e, a my będziemy powierzali jej sekrety, będzie napierdzielała, siedząc z nami przy tym samym stole, do kogoś pisząc wiadomości, ewentualnie mówiąc mu to od razu po spotkaniu z nami. Fałszywa przyjaźń, przecież ja znam się na tym najbardziej i ja mam o tym największe pojęcie, jak to pewna osoba napisała, ale skoro nagrałem już taki filmik, to chyba rzeczywiście mam jakieś pojęcie o tym, ale w każdym razie yy, fałszywa przyjaźń. W ogóle zacznijmy od tego, czym jest przyjaźń. Przyjaźń jest czymś takim, że znamy kogoś już bardzo długo i w pewnym momencie naszej znajomości zaczynamy wyjawiać to coraz większe nasze sekrety, coraz więcej zaczynamy zdradzać o sobie i powiem Wam, że to jest taka bardzo, bardzo cienka granica, bo znamy się z kimś parę dni, parę tygodni, może chociażby miesiąc, czy coś takiego, bo, bo stworzenie naprawdę pięknej przyjaźni trwa latami. W każdym razie znamy się z kimś ten krótki okres czasu i w pewnym momencie zaczynamy zdradzać mu swoje sekrety, zaczynamy opowiadać bardzo wiele o sobie i tu już tworzy się taka więź między nami, ale powiem Wam, że to raczej nie powinno tak być i tutaj właśnie przestrzegam te młode osoby, które mnie oglądają. Powiem Wam, że nie powinniście tak robić, że hmm, znacie się z kimś już trzy dni, pora na to, żeby zostać B F F forever. Szczerze mówiąc, dla mnie takie pojęcie jest naprawdę masakryczne, nie popieram tego, odradzam Wam tego z całego mojego serca. No i jak wygląda taka fałszywa przyjaźń? Ja sobie to później zapisałem jako toksyczna przyjaźń, no ale w każdym razie e, w pewnym momencie dzieje się tak, że stajemy się pionkami, stajemy się tylko osobami do towarzystwa. Jest taki moment, w którym osoba na nas napierdziela, jest z nami, rozmawia z nami. Też zdarzały mi się takie sytuacje e, i podczas tego naszego spotkania na przykład napierdziela na nas do swoich innych znajomych, nowych znajomych, którzy swoją drogą są naprawdę idealnymi kandydatami na przyjaciela i na taką osobę, której możecie wyjawić wszystkie sekrety osoby, z którą w tym momencie jesteście i z którą w tym momencie rozmawiacie. No i w tym momencie przechodzimy do tego, co określiłem sobie jako toksyczna znajomość, toksyczna przyjaźń. W pewnym momencie zaczyna nas coś trapić, w pewnym momencie zaczynamy zauważać, że coś tutaj jest nie tak, ale są to tylko nasze obawy i nie mamy się póki co martwić, ale jednak przychodzi taki moment w naszym życiu. Wydaje mi się, że każdy się z czymś takim spotkał, że dostajemy wiadomość od kogoś, powiedziałem to na jednym wdechu, że że coś jest na rzeczy, że właśnie ta osoba, z którą przed chwilą spędzaliśmy dziesięć godzin na telefonie, że tak brzydko powiem, powtórzę się, napierdziela do nas, do innych. Powierzamy swoje tajemnice właśnie takim przyjaciołom, a później rozchodzi się to do kolejnych osób i wychodzą z tego dosyć duże nieprzyjemności. Może nie powinienem tutaj mówić, że karma wraca, bo każdy wierzy w co innego i ktoś tu mógłby się przyczepić, że coś takiego w ogóle nie istnieje, ale w pewnym momencie Coś takiego do tej naszej przyjaciółki, ukośnik przyjaciela. Może i nie powinienem mówić, że karma wraca, że to wróci, ale w pewnym momencie jakoś się to odbije na naszym przyjacielu albo przyjaciółce. Taka jest moja opinia i powiem Wam, że tyle ile razy się u mnie w życiu tak wydarzyło, to zawsze ktoś tego pożałował. Tutaj akurat nie ma się czym martwić. Ogólnie, jeżeli w moim życiu pojawiają się takie sytuacje, to ja mam to totalnie gdzieś, bo już wiem, że taka osoba nie była dla mnie dobra. I tutaj właśnie przechodzimy do tego tematu, że szkoda jest się odezwać, szkoda zakończyć tę znajomość, bo przyjaźń trwa od dziesięciu lat i tak dalej. Ale skoro trwa od dziesięciu lat i teraz stajemy się takimi pionkami, stajemy się osobami, które chyba już nie odpowiadają takiej osobie, to dlaczego by tego nie zakończyć? Przecież mamy tylu ludzi na świecie, z którymi możemy porozmawiać, którzy mogą okazać się dla nas cudownymi ludźmi, z którymi zwiążemy nasze życie, bo uwierzcie mi, że naprawdę przyjaciele też mogą być takimi osobami, z którymi się zwiążemy. Gdzie jest mój scenariusz? Odpowiedzmy sobie chociaż na pytanie, jak w ogóle powstaje przyjaźń, bo to nie jest tak, że pstryk i już e, od teraz jesteśmy przyjaciółmi, od teraz jesteśmy B F F forever. Nie, to tak nie działa. Znamy się od paru dni, tygodni, nawet miesięcy, bo naprawdę ja uważam, że żeby zawiązać jakąś taką niesamowitą przyjaźń, w cudzysłowie, na całe życie, bo tak naprawdę nie wiemy, co przyniesie los, nie wiemy, jak osoby, które są tak naprawdę dla nas e, zupełnie nikim, jak one to nie będą chciały zabrać nam tego przyjaciela, ewentualnie odwrócić go przeciwko nam. Ale w każdym razie ja chcę Was tylko przestrzec przed tym, że em, nawiązanie przyjaźni po kilku tygodniach, miesiącach, miesiącach jeszcze, ale tygodniach to nie jest dobry pomysł. Dla mnie to jest masakra. Snapki, zdjęcia, że już jesteśmy coś... Masakra. I to, co było właśnie na początku, w pewnym momencie dostajemy wiadomość, że coś, co nam wydawało się, że było nie tak, było prawdą. I tak naprawdę szkoda jest się odezwać, dlatego że my tak naprawdę nic nie wiemy, bo dostaliśmy tylko wiadomość. To jest trudne naprawdę, bo najlepiej jest sobie wszystko wyjaśnić i żeby każdy rozszedł się w swoją stronę, ale jednak troszkę głupio powiedzieć, że ja wiem to od tego, on wie to od tego, on wie to od tego, więc ym, czasami, czasami, nie zawsze, ale najlepszym pomysłem na to, jak to rozwiązać, jest po prostu urwanie kontaktu. Troszeczkę ciężko jest o tym mówić, bo wiadomo, że osoba, z którą byliśmy związani dosłownie, ym, tak, że byliśmy tak blisko siebie, tak, że nagle mamy z nią zerwać kontakt. Ale jednak w momencie, w którym e, ta osoba jest dla nas toksyczna, która nas wykorzystuje, bo w przyjaźni właśnie są takie osoby, które nas wykorzystują. Napisz do tego, zrób to, zrób tamto, zrób to za mnie. Gdzie tu jest to, to pomaganie sobie nawzajem? Szczerze mówiąc, nie mieści mi się zupełnie w głowie, żebym miał przyjaciela, a ta przyjaźń wynikała po prostu z jednej strony. Więc jeżeli tak całkowicie przypadkiem wychodzi, że ta przyjaźń jest tylko od jednej strony, to ja to zakończam. Skończyło mi się już to, co tutaj sobie napisałem, więc teraz parę słów ode mnie, a będą brzmiały one tak.
Jeżeli coś Wam nie odpowiada w Waszej przyjaźni, w Waszej znajomości, w Waszym związku nawet, bo to może po prostu podchodzić chociażby nawet pod związek. Jeżeli Wam coś nie odpowiada, zakończcie to w taki bądź inny sposób. To już jest w Waszej inicjatywie, jak to zakończyć, ale naprawdę takie mówienie, że szkoda mi z nią porozmawiać, z nim porozmawiać, dlatego że ta przyjaźń już trwa dziesięć lat, szkoda jest to marnować. Marnujesz w tym momencie swoje życie, swój czas na to, żeby być pionkiem i żeby ta osoba tobą pomiatała. To jest właśnie strata czasu. I to, co już powiedziałem, jest tylu ludzi na świecie, że jeżeli będziecie mieli przy sobie o jedną osobę mniej, nawet jeżeli macie tą jedną, malutką, to będzie Wam lepiej i nie będziecie czuli się uwięzieni jak w klatce. Jeszcze takie pytanie wprost od Nastiego. Dlaczego w tej scence z początku zrobiłeś jakby takich internet friends, a nie e, dałeś tutaj swoich przyjaciół, jak się z nimi bawisz, jak coś tam, jak bla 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 bla. Dlatego, że moich przyjaciół nie chcę mieszać ani w YouTube'a, ani w moje życie e, publiczne i tak dalej, bo nie chciałbym, żeby e, później w przypadku, nie wiem, zakończenia znajomości czy coś takiego, bo takie rzeczy się często zdarzają, a nawet bardzo często. Chociaż w tym momencie jestem otoczony takimi ludźmi, których jestem w stu procentach pewien, ale jeżeli by się zdarzyła taka ewentualność, że trzeba byłoby zakończyć znajomość, to troszeczkę głupio, że tutaj ktoś pyta, gdzie jest ta osoba, gdzie coś tam, gdzie my chcemy o tym zapomnieć. Także dlatego właśnie tutaj nie pojawili się moi przyjaciele i dlatego zazwyczaj nagrywam samemu. Żeby później nie było, że wstawiłeś mnie do filmiku, mnie tu pohejtowali i to już jest zło, zło, koniec znajomości, bo, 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 bo nie wiem, po prostu, bo tak. Także ja dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Pamiętajcie, związujcie się z takimi ludźmi, którzy sprawiają Wam szczęście i przy których jesteście szczęśliwi. A jeżeli ktoś coś Wam zawadza, to papa, papa, żegnam. Bo ja wiem najlepiej o fałszywej przyjaźni. Mam nadzieję, że ten filmik dotrze do takich osób, e, które mają z tym problem. I też mam nadzieję, że dotrze do osób, które chciałbym, żeby zrozumiały, co tu jest nie tak. Bo ja pewnych rzeczy jestem świadom. I tutaj radzę się dobrze przyjrzeć temu filmikowi. <laughs> Bo ja wiem, bo pamiętajcie, że ta osoba, dla której jesteście nielojalni, yy, wie o tym. A jeżeli nie wie, to w przyszłości się dowie jak najszybciej. Ja życzę takim osobom, żeby jak najszybciej się dowiedziały i jak najszybciej to zakończyły. Dzięki. Pa! Mojego serca, które jest z kamienia. Powierzamy swoje tajemnice. Właśnie, hmm, to jest, hmm, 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 to jest, to jest trudne naprawdę.